Jeżeli chcemy, żeby życie gospodarczo-społeczne też wracało po tych paru miesiącach do normalności, do jako takiej normalności, żeby to odbicie było w miarę płynne, to musimy wprowadzić dzisiaj te dodatkowe ograniczenia i je wprowadzamy. Być może teraz właśnie jest ten najtrudniejszy moment w rozwoju epidemii, bo widzimy duże przyrosty i wiemy, pan minister Szumowski zaraz o tym powie, że te przyrosty będą na pewno jeszcze, jeszcze wyższe. Stąd też najważniejsza zasada to zasada dystansowania się, dystansu społecznego w rozumieniu epidemiologicznym, w rozumieniu unikania rozprzestrzeniania pandemii. To dwa metry od drugiej osoby, z wyjątkiem kiedy mama czy tato opiekuje się dzieckiem na spacerze albo opiekujemy się osobą z niepełnosprawnościami. Utrzymujemy dystans wobec siebie. Również na chodnikach starajmy się od siebie um, iść w pewnym, w pewnej odległości, jeżeli już ktoś musi w ogóle wychodzić. Co więcej, osoby niepełnoletnie, osoby poniżej osiemnastego roku życia mogą przebywać z tą drugą osobą, tylko z do, osobą dorosłą na, w przestrzeni publicznej. Wprowadzamy również ograniczenia dostępu do parków, do bulwarów, do różnego rodzaju skwerów, miejsc rekreacji, plaż, bo widzieliśmy doskonale, że niestety nie zachowaliśmy tutaj tej dyscypliny społecznej w takim wymiarze, jak powinniśmy i były to miejsca licznych spotkań, wprawdzie nie w bardzo licznych grupach, ale jednak tam w tych miejscach także dochodzi do zakażeń. Wprowadzamy również zakaz skorzystania, korzystania z wypożyczalni rowerów miejskich. Dalsze ograniczenia dotykają też punktów handlowych i usługowych. Zamknięte zostaną wszystkie punkty kosmetyczne, usługowe, fryzjerskie, czy gabinety tatuażu, czy piercingu, tego typu usługi. Wprowadzamy limit osób przebywających w sklepie. Maksymalnie trzy osoby na jedną kasę. Wynika to z tego, że zwykle wielkość sklepu, a więc też prawdopodobieństwo stykania się ze sobą jest wprost proporcjonalne do wielkości sklepów, czy metrażu sklepu, czy odwrotnie proporcjonalne, patrząc z punktu widzenia prawdopodobieństwa zbliżenia się do siebie ludzi. Więc jeżeli jest pięć kas, to może przebywać jednocześnie w sklepie piętnaście osób. W pocztach, w urzędach pocztowych ze względu na większe zaciśnienie, ściśnięcie powierzchni jest ten limit ograniczony do dwóch osób na jedno okienko, maksymalnie możliwość przebywania w urzędzie pocztowym.
Na bazarach, na targowiskach, tam gdzie polscy rolnicy sprzedają swoją, swoje płody rolne, tam gdzie zwykle odbywa się to na świeżym powietrzu, jednak również wprowadzamy podobne ograniczenie: trzy osoby do jednego straganu, do jednego stoiska, w, po to, żeby zmniejszyć to zagęszczenie na targowiskach. Dodatkowo wprowadzamy obowiązek przed sklepami, żeby nakładać rękawiczki, które mają dodatkowo jeszcze chronić przed rozprzestrzenianiem epidemii. W weekendy zamknięte zostaną również wszystkie sklepy budowlane. Pozostawiamy natomiast otwarte sklepy spożywcze, apteki, drogerie, tak jak do tej pory, ze względu na konieczność zaopatrywania się w środki higieny osobistej czy oczywiście w artykuły spożywcze. Wprowadzamy również rozwiązanie, które część sprzedawców i klientów już praktykuje i podobne rozwiązania obowiązują w innych krajach, w Czechach, w, in, w kilku innych krajach mm, europejskich. Otóż sklepy spożywcze, drogerie w godzinach od dziesiątej do dwunastej, także apteki w godzinach od dziesiątej do dwunastej są otwarte tylko dla osób starszych powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. Drodzy rodacy, to właśnie nasze babcie, nasze mamy, ojcowie, dziadkowie są najbardziej narażeni na śmierć w związku z koronawirusem, na tragedie rodzinne, tragedie w, w tragedie z powodu śmierci. Dlatego właśnie chcemy poprzez te regulacje doprowadzić do zmniejszenia prawdopodobieństwa stykania się osób starszych z tymi, którzy są z kolei nosicielami i transmitują chorobę. Dlatego między dziesiątą a dwunastą osoby starsze mogą przebywać wyłącznie, tylko wyłą- i wyłącznie osoby starsze mogą przebywać w sklepach otwartych. Osoby starsze mogą również przebywać w, w godzinach późniejszych lub wcześniejszych, jeżeli sklepy są otwarte. Ale jeżeli osoba starsza chce mieć pewność, że nie spotka tam w sklepie osoby młodszej, czyli takiej, która większ-, z większym prawdopodobieństwem przenosi wirusa, to zapraszamy seniorów do sklepów w godzinach dziesiąta dwunasta.